Dzień dobry. Chciałabym w dzisiejszym filmiku nagrać szybki filmik z moim makijażem. W zasadzie to jest taki dla każdego. Życzę miłego oglądania. No i chciałabym... Na początku są te zdjęcia właśnie z moim makijażem dzisiejszym. No i to jest w zasadzie taki makijaż na co dzień. No i żeby nie przedłużać, ogólnie chciałam z góry przeprosić za oświetlenie, dlatego że jakoś tak się tego inaczej nie dało zrobić. No i zaczynając, począwszy. Na początku i chciałam od razu powiedzieć, że wszystkie kosmetyki będą napisane w opisie. No i tutaj na początku chciałam powiedzieć, że użyję Face Boom, nawilżająco-kojący hydro krem, no taki różowy. Na początku nakładam go na całą twarz w zasadzie. O, lekko też na szyję. Ogólnie, jeżeli chodzi o takie coś, żeby się makijaż trzymał, tak na dłużej, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś tam imprezy, czy jakieś tam nocne zabawy, rozumiecie, o co chodzi, typu wesela, to lepiej nałożyć bazę pod makijaż. Ale nie zawsze baza jest koniecznością i bazy trzeba dopasowywać, no pod względem szczególnie swoich wymagań, bo do każdego pasuje co innego. No i to tyle, jeżeli chodzi o bazę. Teraz chciałabym zrobić... Zastanawiam się, czy na początku korektor, czy na początku nałożyć puder. Dobra, przepraszam za lekkie roztargnienie, ale ja to robię lekko spontanicznie, ale w zasadzie mam już pewien pomysł i mam tak jakby schemat pewien. To ja może zacznę od nakładania. Tak mnie uczono, że na początku fluid powinien być. I tak lekko sobie na rękę go nałożę. Wezmę gąbeczkę. Gąbeczka gdzieś się schowała. Dobra, tutaj jest. Gąbeczka powinna być tak jakby lekko nawilżona. No i nakładam tak jakby na... Tak, żeby nie zostawić plamek, tak żeby wszędzie ten fluid był jednak na twarzy. Żeby nie było tak, że w jednym miejscu on jest, a w drugim go nie ma. Czyli nakładam i klepię na całą powierzchnię twarzy. Lekko go też nakładam na usta. Dobra, jeszcze więcej go spróbuję zrobić.
Ja to tak jakby nagrywam głównie dla pasji, ponieważ no, chcę jakoś mieć produktywność. Dzisiaj też nagram jeszcze jeden filmik. To jest mój pierwszy, ale chcę mieć makijaż do tego drugiego filmiku. I to będzie bardziej taki, bym powiedziała, typowo psychologiczny, jak sobie z czymś radzić. No, myślę, że może komuś tam jakoś naprowadzę kogoś i może komuś tam pomogę i jednocześnie sobie. No. No lepiej to nałożyć to w miarę dokładnie, żeby nie było z tym problemu. Tutaj trochę też. Trochę na usta. Trochę na szyję, żeby tak odznaczyć. No i zrobię krótki przerywnik. Jeszcze odrobinę sobie tego pudru dam o tutaj na policzkach, bo mam takie czasami lekko zaczerwienione. Tutaj pod oczy. I pamiętajcie, że jest taka zasada, że na początku jak się doda czegoś mniej, to łatwiej dodać niż na przykład jak się doda na przykład jakiegoś pudru, czy jakiegoś bronzera, czy czegokolwiek więcej, to później ciężko to zdjąć. Dobra. A tutaj trochę pod okiem za dużo się nabrało. Mam nadzieję, że to robię w miarę schematycznie. Dlatego, że ten film jest lekko spontanicznie, bym powiedziała. Jeżeli chce być przez kogoś traktowany humorystycznie, to może być i humorystycznie. Nie czuję, że rymuję. Od razu mówię. Dobra. Co, ja na powieki nakładam, dlatego że uważam, że to... No, że to później będzie się chyba lepiej cień trzymał. No, i jeszcze bardzo ważna rzecz jest taka, żeby jeszcze korektor zrobić. W zasadzie bardzo ważna, no na takie małe niedoskonałości. Wada tych korektorów z tego z Lovely jest taka, że mam wrażenie, że szybko się kończy. Jakoś tak używam go, za dużo go nie użyję, ale mam wrażenie, że szybko się kończy i od razu mówię, że przepraszam za oświetlenie, ale inaczej się tego nie dało zrobić u mnie. U mnie taki dom mało dostosowany pod 20, niestety.
U mnie taki dom mało zastosowany, przyszło 20, jakieś tam niedoskonałości, czy jakieś tam, nie wiem, coś tam zakryć tym korektorem. Ja to tak robię bardziej taki, jakby to powiedzieć, teraz jest moda na minimalizm, tak żeby zapamiętać. Czyli tak jakby, jeżeli się czegoś mniej robi, tak jakby podkreśla się urodę makijażem, ale się mniej robi tego makijażu, to wygląda to często lepiej. No. I o tak o. O i o tak o. Po drugiej stronie i tutaj o też. Robię tego korektora niedużo, bo nie mam jakiejś zniszczonej cery. Dobra. No i chyba może być. Tak sprawdzę jeszcze tutaj, jeszcze tutaj trochę lekko sobie zrobię. Takimi ruchami klepiącymi. Ja trochę nie robię czasami ruchami klepiącymi, to może robię błąd. Od razu, żeby ktoś tam mnie nie złapał. No, poza tym to jest tylko makijaż, tak jak już mówiłam. Następna rzecz, jaką nakładam, to bronzer. To jest z Lovely, kolejny i Dark Chocolate. Tak się on nazywa. No i nakładam go w miejscach, które chcę wyszczuplić. Moim starym pędzelkiem. No, tak jak już mówiłam wcześniej na którymś tam filmiku. X nie wiem którym. Chyba za dużo bronzera nałożyłam, ale nie jestem pewna. On się po prostu ładnie na pędzelek, jakby to powiedzieć, przykleja. Bo dosłownie przykleja się na pędzelek. Muszę teraz tak nie dokładać, tylko rozmazać go. Zobaczę, jak to wygląda. No trochę za dużo, no niestety, no. Zrobiłam za dużo. I teraz chyba będę musiała baking zrobić, no. Bo za dużo tego bronzera nałożyłam. Tutaj zrobię z tym, jak to się nazywa, z Banana Wibo puder. To jest puder banana loose puder z Wibo. Tak jak już mówiłam, wszystkie kosmetyki będą napisane w opisie. Teraz baking muszę zrobić, czyli zrobić o tak. No bo jak zwykle mi się zawsze tego bronzera za dużo nakłada. I zrobić o tak. Spróbować o tak zrobić. No. Widać, że znam się na rzeczy. Chociaż ja tak może siebie oceniam. Może przeceniam. Dobra. Ogólnie światło to światło. Dobra, tutaj trochę też więcej zrobię. Tutaj zrobię może o tak już. Zamknę to. No i teraz w zasadzie po tym bakingu, tak się sama zastanawiam, spróbuję drugą stronę zrobić tego bronzera i spróbuję go nałożyć jak najmniej. Spróbuję go jak najmniej nałożyć, tak jak już mówiłam. Less is better. Ile razy będę to powtarzała, to nie wiem. Dobra, i tutaj o lekko Ciągnąć policzki. I zrobić o tej o, też, o tu. O tu zrobić. O tak. No to jest ładnie już zrobione, mam wrażenie. Tutaj u mnie dużo trochę powierzchni trzeba wyszczuplić, bo trochę mam podbródek, czasami robię. To spróbuję teraz zrobić od tej o, żeby podbródka, żeby tak lekko skorygować podbródek. Tylko nie gadaj, że znowu się za dużo nasypałeś na pędzel. Spróbuję teraz lekko też tutaj zrobić. Dobra, i spróbuję tutaj też zrobić o tu. No chyba jest w porządku. Tak mi się wydaje. Nie, nie jest w porządku, co ja gadam. To już za dużo znowu nasypałam. Trzeba o tak zrobić korektorem. Tak jak już mówiłam, baking, ale no robię to na leniwca trochę. Lekko po prostu korektorem przykryję. I tak o zrobię. Jak to się mówi, jak ma się sobie życie utrudnić albo ułatwić, to lepiej sobie ułatwić. Tak jak już mówiłam wcześniej. Dobra. Się zastanawiam, no. Tutaj jeszcze trochę bardziej po tej stronie muszę nałożyć. O tu. Dobra. Jak was na przykład nie interesują jakieś fragmenty, to można przecież pominąć. Ja myślę, że to nie problem. No ja za to na przykład nie uduszę. Macie oglądać do końca filmiki, bo inaczej uduszę. No przecież tak nie zrobię. No i poza tym to chyba może być. Tutaj może jeszcze na górze lekko zrobię. I nie mówię od razu, że jestem profesjonalistką, więc mogę to robić po prostu nieprofesjonalnie i robić to po prostu dla pasji. I mam nadzieję, że takie coś zrozumiecie. I teraz zobaczcie, teraz robię brwi. I robię to z Make Up Revolution, tą paletką, tą czekoladką, jak na nie mówią. Ogólnie też dużo osób polecało, to sobie dokupiłam, no taka siła sugestii na mnie mocno działa, że po prostu czasami nie wytrzymuję. No i taki pędzelek mały do brwi używam. Już tam pędzelków chyba nie muszę pisać, bo to chyba nie jest aż taka ważna sprawa, ale jak ktoś by chciał wiedzieć, jakich używam. No i ja podkreślam brwi, czyli te miejsca, gdzie na przykład nie mam brwi, to po prostu dokładam sobie cieniem, żeby to wyglądało, że to są moje ładne brwi, a nie dorysowane, chociaż na niektórych zdjęciach na Insta mam jakby dorysowane brwi.
O, dobra. Trochę jest. Trochę się tego wzięło, o tej trochę za dużo. Jakie to lusterko jest strasznie takie malutkie i tak ciężko tutaj. Ale powiem szczerze, że ta paleta ma bardzo dobrą pigmentację, tak jak jedni mówili. To jest prawda. Ma bardzo dobrą pigmentację. No i naprawdę polecam tą paletkę. Mi się na przykład bardzo sprawdza ona. A makijaż brwi jest ogólnie dla mnie chyba najprzyjemniejszy, jeszcze rzęs. Chociaż rzęs jest trudniejszy trochę, mam wrażenie. Czasami, bo to jak coś nie ucieknie, to coś nie... Czasami to wiecie, u niektórych to ładnie wygląda coś, a niektórych to trzeba pokombinować, pokombinować. No sama nie wiem, no nie jestem jakoś jeszcze przekonana. Spróbuję trochę ciemniejszy jeszcze wziąć, bo to ja mam ciemne dosyć brwi. I mam też dosyć takie, no... Dosyć mam rzadkie je. Spróbuję tutaj o... No, i symetryczność jest bardzo ważna. Ale uważam, że jeżeli się tam, jakby to powiedzieć, jeżeli się zrobi siostry, ale nie bliźniaczki, też nie będzie jakieś to strasznie, ale to strasznie złe. Dobra, zobaczymy. No mogą być, no mogą być, no ale jeszcze zrobię, żeby to nie było takie od tak sobie, to zrobię jeszcze o tu i tu. O tu, o tu, o tu, jeszcze tutaj spróbuję zrobić o tu. Więcej jakby tego spróbuję zrobić. Tutaj mam trochę mniej ich. I tutaj tak samo. Dobra. Dobra, no brwi mogą być, no. Od biedy. <laughs> Od biedy myślę, że... Dobra. I pod brwiami robię... Bo ja użyłam tak jakby o tego, tego, ale trochę więcej tego użyłam. Pod brwiami robię taką białe takie, żeby tak oddzielić trochę. Dobra. I teraz spróbuję, no, zrobić te trochę trudniejsze, bo makijaż oczu. Ciekawa jestem sama, jak to wyjdzie, dlatego zrobię lekki przerywnik. No i teraz co? Do dzieła, makijaż oczu. Zrobię o tym pędzelkiem, tym takim do blendowania specjalnym. Zrobię takie lekkie, no... Jakby to się nazywa Foxy Eyes chyba, ale nie jestem pewna, więc jakby coś, to mnie nie zabijcie. Takie zamiast blendowania zrobię taką po prostu kreskę ciemniejszym.
No robię taką po prostu kreskę, trochę grubszą. Tutaj trochę mogę zakończyć takie ładnie. I tutaj trochę pod spodem zrobię może... Pod spodem zrobię też takim o tym ciemnym. Tym samym zrobię. Bo dolną powiekę też się maluje ogólnie, generalnie. No dobra, robimy tak, tutaj o. Spróbuję, wiem, że jakaś taka jakość nie do końca, ale trzeba naprawdę trochę popracować nad tą dolną powieką. Dobra, spróbuję teraz zrobić o taką, bo tutaj spróbuję o tutaj zrobić taką ciemniejszą. Tutaj spróbuję zrobić o tym ciepłym kolorem, tym pomarańczowym. Czyli dalsza część dolnej powieki robię tym pomarańczowym. I tym może ciepłym brązem zrobię też. Dobra, i jeszcze dalsza część to tym złotym, o tym o. Tym złotym i trochę tego też zmieszam. Tak na końcówkę, przy o tych końcówkach spróbuję o tak. No. I teraz jeżeli chodzi o dalszą część tej górnej powieki, od której zaczęłam, to spróbuję zrobić to lekko fioletem o tym tutaj. Spróbuję zblendować tak lekko fioletem. A teraz ciekawe, czy mi się uda w ogóle zrobić drugą. No i spróbuję blendować tą drugą. I blenduję o tutaj, od tej strony do tej. Tak do połowy. Nie, do mniej więcej trochę ponad połowy. Też mogę do całości dojść. I też trochę końcówkę spróbuję zrobić od tego Dobra. Chyba jest. A tutaj spróbuję zrobić taki środek cały. Spróbuję zrobić może jakimś jaśniejszym, czyli na przykład o tym. Spróbuję zrobić. Ale też może być złoty, czyli o ten. Ten złoty raczej lepiej u mnie wygląda. No i jeszcze tak lekko podrównam te blendowanie, żeby było lepsze. Cieplejszym i tym też fioletowym. O tym cieplejszym i też fioletowym. Żeby to mniej więcej miało taki równy, okrągły kształt. I ja to robię tak aż do końca, no. I jeszcze tak, żeby to było, bo to mi końcówka lekko nie wyszła. Dlatego ja po prostu na końcówki używam. Czego ja używam na końcówki? W zasadzie rozjaśniacza nie mam chyba przy sobie. Więc spróbuję po prostu to użyć jako lekki taki rozjaśniacz. O to, o tego, o. Dobra. No i teraz spróbuję jeszcze... Zobaczę, jak wyszło. Wyszło bardzo ładnie moim zdaniem. Wyszło bardzo ładnie. Jeszcze z podkreśleniem oka to będzie super. Oczywiście to jest słabe światło, no trochę inaczej wygląda, ale w lusterku bardzo ładnie. Dobra, teraz zajmijmy się drugim okiem. Na końcówkę ogólnie oka nakładam takie Insta Glow Miss Sporty. I ja robię tu mniej więcej o tak. Dobra, teraz namaluję drugie oko. I już zrobiłam drugie oko, a zasada jest taka w jednym oku i w drugim, to żeby zrobić tak, pokombinować, żeby one były jak najbardziej podobne do siebie. Jak najbardziej można na przykład z jednego trochę więcej dodać, z drugiego trochę więcej tak jakby skorygować. No i wtedy będą tak jakby, jeżeli będą jak najbardziej przypominały siebie, to będzie to jak najbardziej prawidłowe. I ogólnie to zrobiłam, o ja coś takiego. Coś takiego zrobiłam. I teraz zacznę od malowania je tuszem do rzęs. I mam taki tusz z Miss Sporty. I on się nazywa Studia Lash 3D Volume. Ma taki o, żółty. Łatwo go znaleźć gdzieś w Rossmannie. I robię go tak. Wezmę sobie jakieś lusterko z jakiegoś cienia, bo nie wiem, jak to inaczej zrobić. No i po prostu robię to zygzakami. O tak. Ruchami zygzaków.
Ten tusz mam wrażenie, że jest taki dobry. No, mi się sprawdza u mnie. Od razu mówię, że przepraszam za błędy składniowe, ale... I tak samo trochę trudno, ciężko byłoby zrobić tutaj przy kamerce te drugie oko. Dlatego, że zrobiłam po prostu tak, że te jedno oko i te drugie zrobiłam tak, żeby jak najbardziej do siebie były podobne. Tak jak najbardziej się da. No już nie muszą być zupełnie identyczne, ale zrobiłam tak. I te trochę też poprawiłam, te drugie. I teraz robię po prostu dolną. Też maluję dolne, najlepiej rzęsy malować. I robię coś takiego jeszcze drugiej. No. I tak jak już mówiłam, robię to ruchami zygzaków. Żeby tego nie było za dużo, to może wystarczy. Dobra. I robię tak samo dolne. No tak jak każda dziewczyna, jak to robię, to czasami muszę równowagę utrzymać, więc otwieram buzię. Dobra. No i to tyle, jeżeli chodzi o makijaż oczu. Mam wrażenie, że całkiem okej wyszedł. Jeszcze robię sobie, w zasadzie prawie na koniec, bo jeszcze usta, robię sobie glowem, tym co pokazywałam z Miss Sporty, Insta Glow. Po prostu robię sobie miejsce, które chcę podkreślić. No i w zasadzie to jeszcze taka, o tej, o, spróbuję jeszcze podkreślić, o tu. I lekko spróbuję nos. Ja to robię w ogóle tak, przepraszam, że tak przeproszeniem, ale lekko na odwal. Bo po prostu nie przywiązuję aż takiej dużej wagi do rozświetlacza. Ale niektórzy przywiązują większą. I mogą na przykład uważać, że jakiś tam rozświetlacz jest dla nich lepszy. No. I tak poza tym to robię sobie również jakiś taki lekki róż z cienia do powiek, dlatego że nie mam takiego różu różu. I na przykład mogę sobie ten pomarańczowy róż lekko zrobić, tak delikatnie, subtelnie. I sobie robię tutaj na policzki, robię taki sztuczny uśmiech.
Mam wrażenie, że i tak dużo go wzięło. Mimo tego, że delikatnie. Delikatnie to kurde trochę za dużo go wzięło. I teraz taki to koniec właśnie. Więc spróbuję lekko go zrobić baking znowu. W zasadzie to nie się nie nazywa nawet baking profesjonalny. Po prostu zrobię sobie o tak, korektorem. I chyba zrezygnuję z takiego różu, po prostu zrobię sobie, że rozświetlę policzki. Zrobię sobie rozświetlające policzki, bo ten róż to jakoś tak dzisiaj mi nie pasuje, mam takie wrażenie. No. I tyle to poza tym to w porządku jest. Dobra, chyba w porządku jest. Jestem z siebie zadowolona w miarę. W miarę jest dobry rezultat. Jednak nie zrezygnuję z różu, zrobię róż. Jaka ja niezdecydowana jestem. Dobra, lekko tutaj zrobię o tako. Po prostu dwa razy czy trzy razy pyknę o tako. Zrobię tak delikatnie. No i tutaj tak delikatnie. Dobra. I zrobię teraz o tak. Zrobię teraz o tak. I co dalej? Na końcu usta. Na końcu usta zrobię. I robię go po prostu taką kredką z Miss Sporty 210 Cheerful Pink. Chyba jej wcześniej używałam. No, już mi trochę kredki zabrakło. Mam tak jakby końcówkę tej małej kredki. I tak jakby podstawą do robienia ust, tak jak już mówiłam, powinno się używać konturówki, jeżeli chce się to zrobić precyzyjnie. I robię to po prostu konturówką. Tutaj o. Niestety nie zauważyłam jakoś, nie dałam rady, że ona jest jej końcówka i trzeba było przytemperować. Ale jakoś może to mi ujdzie płazem. Dobra. Spróbuję jakoś tak zrobić. No dobra. Konturówka jakaś taka, to nie koniec świata w zasadzie. Powiedziała, spróbuję zrobić o tak. O tako. Jest taka w miarę delikatna. Mam takie wrażenie, dobra. I teraz końcówkę to robię po prostu o tym o Soft Golden Rose Soft Matte Creamy Lip Color. I ona jest 108 Soft Matte. Dobra.
No i to tyle. Spróbuję jeszcze na koniec. Spróbuję jeszcze na koniec zrobić rozświetlacz. Tutaj o, żeby to wyglądało bardziej pełnie, moje usta. Dobra. I teraz spróbuję zrobić na koniec, na sam koniec i koniec Bielenda Makeup Water Magic złota taka o. Też napiszę jej nazwę. Dobra. I spróbuję zrobić o tako i utrwalić. Jak coś nie jest idealnie, to dodaję temu wyjątkowości. Takie też słyszałam, takie mądre słowa. Więc może być, mam nadzieję. Lekko też na włosy ją wykorzystałam. Dobra. No i tak się prezentuje całość. Mam nadzieję, że jest ok. Buziaczki, pozdrawiam.